Trzydziestotrzydniowe oddanie świętemu Józefowi oblubieńcowi Najświętszej Maryi Panny i protektorowi Kościoła katolickiego. Nakładem sióstr Urszulanek. Tarnów tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok. Dzień dziewiąty. Święty Józef żył zawsze w zjednoczeniu z Jezusem. Święty Józef wtedy tylko opuszczał Jezusa, gdy konieczność tego wymagała. Z Nim pracował. Z Nim modlił się. Z Nim odpoczywał. Z Nim przyjmował skromny posiłek. A gdy wychodził z domu, w sercu zachowywał Jezusa obraz i pamięć. Jakie to doskonałe były uczynki świętego Józefa. Postanowienie. Dziś pracuj. Módl się. Odpoczywaj z pamięcią na obecność Jezusa. O, jakie to słodkie słowo. Jezus patrzy na mnie. Akt trzeci. Święty Józefie, uproś nawrócenie grzesznikom. Amen.